Moi drodzy, po drodze do Geiranger zatrzymaliśmy się w miejscowości Lom. Zobaczcie, mamy tutaj najstarszy kościół, wybudowany w 1160 roku z drewna. A tutaj chyba pani szuka, gdzie się położyć. <laughs> Żartuję oczywiście. No i tędy przejdę się, wam pokażę, jak to wygląda. Można wejść tak samo do środka, sobie go pozwiedzać, ale trzeba za niego zapłacić chyba 90 koron norweskich, gdzie ja już nie będę wchodził. Ale zobaczcie na ten klimat. Kościół wybudowany w 1160 roku i naprawdę trzyma się nieźle. Tak jak mówiłem wcześniej, miejscowość nazywa się Lom, L-O-M. Możecie sobie tutaj spokojnie przyjechać, zobaczyć ten kościółek. Nie ma żadnej spiny, nie płacicie za nic, tylko dopiero za wejście do środka. Ja za chwilę opuszczam, pokażę wam jeszcze z tej perspektywy, jak tutaj wygląda z tej strony kościół i lecimy do Geiranger. Z tej strony wygląda to wszystko tak. Powiem wam, że naprawdę świetnie jest tutaj ten kościół zadbany razem z cmentarzem. Zobaczcie na trawę. Zobaczcie na to wszystko, jak to wszystko tutaj przepięknie wygląda. Oczywiście nie będziemy chodzić, nie będziemy się zagłębiać między te pomniki, no bo wiadomo, że trzeba uszanować zmarłych, ale wygląda to naprawdę przepięknie. O, tu też jest przepięknie. Co chwilę piękne widoki. Słuchajcie, do pokonania mam 90 do 100 km maksymalnie do samego centrum Geiranger z Lom, z miejscowości, gdzie żeście widzieli przed chwilą ten kościół. Naprawdę super miejscówka, ale ta droga 100-kilometrowa tutaj to jest naprawdę przecudowna, jest okrzyknięta jedną z najpiękniejszych dróg w Norwegii. Zresztą co tutaj będę przymulał, ja jestem bardzo podekscytowany i zobaczcie zresztą to sami, jak tutaj ta trasa wygląda. 100-kilometrowa do miejscowości Geiranger.
Ale tu jest klimat, zobaczcie na to. Musiałem tu przyjść, żeby wam to wszystko pokazać. Strasznie wieje do Geiranger. Mam jakieś 35 km. Myślę, że z godzinę spokojnie mi to zajmie, bo zatrzymuję się w takich miejscach przepięknych, żeby wam to pokazać. Pogoda jest bardzo zmienna, raz słońce, raz chmury, raz wiatr, raz deszcz. Ło. Idę sobie normalnie, powiem wam, ulicą. Zaparkowałem gdzieś z tyłu tam auto, żeby wam pokazać w ogóle całe to otoczenie, bo jest naprawdę przepiękne. Chciałbym sobie na taką budkę wejść, nie wiem, do czego ona służy. Wiem, że możliwe, że coś tutaj kiedyś wcześniej przechowywali, bo są jakieś takie zawiasy. Ale jest klimat. Ale tu są klimaty, ja cię kręcę. Zobaczcie, ta droga, czyli z Lom do Geiranger, która obejmuje około 100 km, jest jedna z najpiękniejszych dróg tutaj w Norwegii, bynajmniej ja tak uważam. Na internecie też to piszę. Zostało mi jeszcze jakieś 37 km do samego Geiranger, gdzie będę chciał wam pokazać, jak to wygląda wszystko. Naprawdę trzeba się ubierać. W samym Geiranger jest kilka takich tarasów widokowych, na które będziemy się wspinali i będę wam to pokazywał. Wszystko jest tutaj za darmo, droga jest za darmo, widoki są przepiękne, warto tutaj przyjechać. Chmury, deszcz, słońce na przemian. Norwegia jest nieprzewidywalna, dlatego musicie się przygotować na takie wyprawy, ubrać się ciepło, czapka, rękawice, wszystko bierzcie ze sobą. A my lecimy dalej do Geiranger. Z tej strony mamy tak. Robi się raz ciepło, raz zimno. Pogoda jest bardzo zmienna, ale widoki piękne. Tutaj to już by się przydały buty trekkingowe, a ja w Nike'ach idę. No jeszcze nie przebrałem, bo nigdy nie ma czasu. Patrzcie się na to. Ło, sztos. Jest tu trochę wody, ale nie przejmujmy się. Powiem wam, że temperatura odczuwalna na jakieś 5 stopni na plusie. Nie jest za ciepło, ale myślę, że dzisiejszą noc przetrwam jakoś. No.
Trzeba też uważać, bo ten mech tutaj jest śliski i trzeba uważać, gdzie się nogę stawia. Słuchajcie, ta trasa, którą teraz tutaj jadę i Wam pokazuję, to jest trasa numer 63. Musicie się kierować trasę numer 51, żeby sobie dojechać do Geiranger. Wtedy macie małe opłaty, macie chyba tylko jedną bramkę, potem ona się przekształca na numer 15 i potem sobie skręcacie na Geiranger trasą numer 63, która ma takie przepiękne widoki, a moim zdaniem no jest pięknie. Zobaczcie, mamy tak. Słoneczko, chmurki, błękitne niebo. Wygląda to jak widokówka. Ale sztos. Dobra, dojeżdżamy prawie już do samego centrum Geiranger. Na samej górze mamy jeszcze taki taras widokowy. Jest ono oczywiście za darmo, bo to jest taki też parking. Na dole, jak już widać, jest tam małe miasteczko, czyli Geiranger Centrum. Geiranger, zbliżamy się. Góry majestatycznie piękne. Powiem Wam, wszędzie tarasy widokowe, wszystko jest tutaj za darmo. Zjeżdżamy sobie tam na dół. Będę chciał rozbić sobie namiot. Powiem Wam, jaka cena na polu kempingowym. Myślę, że jutro rano, jak będę wstawał, będę miał przepiękny widok na fiord norweski w Geiranger i oczywiście na wspaniałe góry, które je otaczają. Także mamy tutaj jeszcze po lewej stronie taką ławeczkę i można sobie spokojnie zdjęcia zrobić. Jadę na dół, nie mam czasu. Najważniejsze dla mnie jest rozbicie namiotu, żeby sobie zająć fajne miejsce, <laughs> bo wiadomo, że dużo turystów tutaj może być. No i jak rozbije się, to wtedy będę jeździł właśnie na takie tarasy widokowe i będę Wam pokazywał. Przejdźmy się teraz po centrum, pokażę Wam, jak to wszystko tutaj wygląda. Z przodu widać góry, tutaj mamy takie centrum. Będę musiał sobie jakąś opaskę kupić. Powiem Wam, że naprawdę jest bardzo mało ludzi. Nie ma praktycznie nikogo, no bez kitu. Co ostatnio byłem, to była masa tutaj ludzi. Masa z Pawłem. To był szok. No ale nie ma co się dziwić, jest już 2 wrzesień, czy trzeci. I powiem Wam, że zaczął się rok szkolny, dlatego jest mało ludzi, ale to może i lepiej.
Tutaj mamy różne sklepy. Po lewej stronie można sobie wypożyczyć jakąś łódź i popłynąć sobie z przodu. Tam dalej znajduje się wodospad o nazwie Siedem Sióstr. Jeden z najbardziej popularnych wodospadów tutaj na tym fiordzie. Z góry go ciężko zobaczyć, ale powiem Wam, że łódź można sobie tutaj po lewej stronie wypożyczyć. I tak wygląda właśnie całe to otoczenie. I powiem Wam tak, że kiedyś tutaj był, w sumie kiedyś, w 2015 roku był nagrywany film Bolgen, czyli Fala. A film był nagrywany na podstawie autentycznej historii. Tsunami utworzyło potężną falę, która zalała całą tą wioskę tutaj Geiranger i zginęło bardzo wiele osób. A tutaj mamy stateczek, który dopływa do wodospadu Siedmiu Sióstr. Jest tutaj to jedną z najbardziej takich największych atrakcji. Zresztą tutaj podejdę, Wam to pokażę. Tutaj macie właśnie ten wodospad. Fajna faza. Nie wiem, ile to kosztuje. Chyba bodajże 500 koron za taki rejs, ale chyba dzisiaj nie będzie jeździł, bo w ogóle tutaj ludzi nie ma. A naprzeciwko znajduje się hotel, który oczywiście tak samo występował w filmie Bolgen, czyli Fala, i został on przez tą falę właśnie zalany. I powiem Wam, że kto nie widział tego filmu, to polecam. Jest to norweski film, który miał być nominowany do Oscara, ale z jakichś tam przyczyn to nie wyszło.
I don't think it's big difference. This is large, but for
Dobra, wszedłem sobie tutaj do sklepu w Geiranger i widać bluzy mamy i różne wszystko pierdoły z tym związane z Norwegią. Oczywiście trole. Zobaczcie, jakie fajne mamy tutaj trole. Takie kurde sztuki. 260 koron taki jeden trolik mały kosztuje.
Yeah, just go upstairs and there's a mirror on the left hand side.
A na przykład taki duży, zaraz zobaczymy, taki z dziećmi. Kurczę, 574 korony, bardzo fajne trole. Babcia z trollami, zobaczcie. 221 koron. Ale ciekawe, zastanawiam się, ile taki kurde kolos kosztuje. Zaraz wam powiem. 946 koron taki kolos kosztuje. Ten pewnie więcej. Także myślę, że koło 500 zł. Do godziny 7 macie tutaj otwarte, bo się pani spytałem. Także bardzo dużo fajnych rzeczy. Swetry takie norweskie można sobie typowe kupić. Zaraz wam powiem, bardzo fajny sweter. Podoba mi się taki, ale kurczę, zobaczcie na tą cenę, 2190 koron, to jest jakieś 1000 zł. Drogo. Ale klimatycznie jest.
Dobra, dojechaliśmy sobie wyżej do kolejnego punktu widokowego. Ornesvingen się nazywa, ale pokażę wam, jak tutaj wszystko to wygląda. Ten taras naprawdę robi robotę, bo z tego tarasu widać cały, cały fiord. Widać wodospad Siedem Sióstr, ale jest widok naprawdę obłędny, sami zobaczcie. Robi robotę. Patrzcie, jak tutaj piękno. Z tego centrum musicie sobie krętą drogą dojechać sobie tutaj na górę i praktycznie jesteście z takim widokiem. Widok na wodospad Siedem Sióstr, a z drugiej strony zaraz wam to pokażę. Tam na dole to jest to właśnie miasteczko, tam gdzie przed chwilą byłem. Paręset metrów dalej właśnie macie ten taras widokowy i widok na cały Geiranger Fjord. No i tu są właśnie takie klimaty, że sobie jedziesz, <laughs> a tu stoją krowy. No i co tam? Tutaj stoją krowy, tu samochody, no i lipa. <laughs> I co? Może byście tak zeszły, co? Z drogi gościowi. Gościu chce jechać. No. Taki klimat. Tak się tatuś bawi. Jesteśmy na miejscu, to trzeba jakieś dobre jedzonko przygotować. Kotlety się już smażą. Patrzcie, co tu się dzieje. Smażę sobie na wieczór takie kotlety z takim widokiem. Elegancko. Myślę, może damy dwa podwójne sery. Dwa sery. Może będzie trochę lepsze. Nie ma co oszczędzać. Nie ma co oszczędzać z takim widokiem. Nie ma co oszczędzać. Praktycznie powiem wam, że chyba wbiłem się tutaj na lewiznę. Jestem tutaj rozpakowany. Tutaj jest namiot. No i przejdziemy się, krzesełko wiadomo. No i przejdziemy się, pokażę wam, jak całe to otoczenie tutaj wygląda. Zobaczcie, jakie góry. Nie ma żadnego wiatru teraz, powiem wam, że naprawdę jest fantastyczna pogoda. Jeszcze jest zielona trawka. Fajnie, kurde, to wygląda i powiem wam, że w ogóle ludzi tutaj teraz już praktycznie nie ma. Także nawet we wrześniu można się delektować fajną, fajną naturą i no jest przecudownie.
No i sytuacja wygląda następująco, że zobaczcie. Miałem zapłacone za nocowanie tutaj. Jest bardzo dużo, bardzo dużo kamperów i namiotów i tak dalej. Ale się pomyliłem i pojechałem trochę dalej, pod inny hotel i tam jest cisza i spokój. <laughs> Także nie wiem, mam nadzieję, że nie poniosę żadnych konsekwencji, ale na razie mam tam ciszę i spokój. Taki widoczek. Jest tutaj taka bramka i prawdopodobnie otwieramy, a koleżanki już tu czekają. No spokojnie, dziewczyny. Ja sobie tędy tylko chcę iść pod wodospad. Patrzcie się, jakie klimaty. Ja cię kręcę. I widok. I owce. Z drugiej strony mamy wejście. Tam było zamknięte, ale tutaj mamy opisane. Widzicie? No i schodzimy sobie tutaj na dół. I myślę, że tutaj zrobi ten wodospad robotę. Schodzicie sobie takimi schodkami. Macie tutaj już oznakowanie. Patrzcie się. Aha. Elegancko. Dobra, ostatnie ujęcia. Zobaczcie teraz tam.